Dzień dobry, z tej strony Beata Wach z Ogrodowych Skarbów. W dzisiejszym wideo chcę pokazać Wam, jakie naturalne stroiki zrobiłam w donicach. No i jeszcze tak sobie porozmawiamy, będą takie rozmowy luźne, przedświąteczne. Zapraszam serdecznie.
Pogoda dzisiaj niezbyt sprzyjająca, troszeczkę, słuchajcie, padało. Niestety nie nagrałam, jak robię te stroiki, ale Wam dokładnie wszystko opowiem, ponieważ pogoda nie pozwoliła mi z rozstawieniem sprzętu na zewnątrz. Ale możecie zobaczyć, że z tyłu mnie już tarasik troszeczkę zmienił swój wygląd, nie ma już mebli, nie ma dywaniku. <laughs> Dywanik też jest, słuchajcie, wyczyszczony, on już czeka, będzie sobie wysychał w dogodnym miejscu. Tak więc powolutku zaczynam iść w kierunku tego przyjemnego święta. Ja Boże Narodzenie bardzo lubię, lubię od strefy duchowej, ale takiej też namacalnej, czyli jakieś stroiki, ozdoby i wszystko, co tam się świeci, czy też co ma brokat. Ja się śmieję, że zawsze, że jak sroka, co się błyszczy, to jest moje. A więc przejdziemy, można co powiedzieć, że troszeczkę po ogródku, ale bardziej będą to strefy przydomowe i pokażę Wam, co takiego robię, jak mam na przykład Hakuro Mishiki w donicy. Nie wiem, czy pamiętacie, w sezonie wokół Hakuro miałam surfinię. W tym momencie surfinie wiadomo, że one już nie będą ładnie wyglądały, więc wszystkie takie donice, gdzie mam jakieś drzewka, bukszpany na pniu, czy prawda, jakieś tam inne donice, które, o, z hostami na przykład, to też nie chcę, żeby ta donica taka stała smutna, po prostu sama ziemia w niej, w przypadku host, więc wszystkie donice moje są coś w ten deseń ustrojone. Troszkę się różnią. Oczywiście będę przechodzić, będę Wam opowiadać. Ja w tym roku postawiłam na to, co mam tylko i wyłącznie w ogródku. Wiem, że można przepiękne rzeczy kupić, przepiękne dodatki, natomiast w tym roku stwierdziłam, że nie będę nic dokupywała, mam to, co mam w ogrodzie, czyli zresztą jak zerkniecie na moje nagrania wcześniejsze, z wcześniejszych lat, to faktycznie te stroiki takie donic idą w kierunku naturalistycznym. To wszystko jest u mnie, to co jest w ogrodzie, to staram się wykorzystywać. Jak możecie zobaczyć, w donicy mamy tak naprawdę stroisz zrobiony stój, więc mam tutaj tuję Brabant, mam troszeczkę innych tuj, które gdzieś tam u mnie, słuchajcie, rosną. Ja robię w ten sposób, że obcinam te, które takie są, wiecie, najfajniejsze, szczubeczkami eleganckimi, gałązeczki i takie ścięte gałązki sobie tutaj wbijam w ziemię. Staram się też, żeby tył był wyższy, z przodu troszeczkę coś niższego. No i jedni by powiedzieli, że dość nudno tutaj jest, natomiast nie mam ognika. I jeżeli macie ognika w ogródku, to dobrze wiecie, że te przepiękne kuleczki właśnie w takich kompozycjach naprawdę by się bardzo dobrze tutaj komponowały. Mój plan na przyszły rok to właśnie zakupić ognika i posadzić go w ogrodzie. Myślę, że ze 2-3 sztuki, z tego względu, że właśnie w takich momentach zimowych, stroikowych momentach on bardzo się będzie przydawał. Miałam mahonię. Niestety ta mahonia bardzo mi się rozłaziła, no po prostu strasznie, na brzegach rowu melioracyjnego. I o tyle to było, słuchajcie, kłopotliwe, że ja nie mogłam tam ani wejść z żadnym plewieniem, z żadną pielęgnacją, powiedzmy, tutaj na tych moich brzegach, więc ta roślina została usunięta. Ale mam znajomych, którzy <laughs> mają mahonię, więc jak do nich dojadę, utnę, to pewnie tutaj też coś dorzucę. Po drugiej stronie możecie zobaczyć, jeszcze jest kwiatuszek. No i tutaj mamy goździka. I ten goździk, słuchajcie, on mi tutaj tak pięknie jeszcze kwitnie, że szkoda było mi go wyrzucać. No i tak samo jak w poprzedniej donicy, troszeczkę tuim jednego, drugiego gatunku, tak żeby to wszystko tutaj przykryć, żeby ziemia pusta nie wystawała. No i w ten sposób komponuję te moje wszystkie donice. Jeżeli macie jakieś naczynia, czy też na przykład ja się zawsze śmieję, kańka bańka po mleku jest idealnym tutaj narzędziem do mojej starej szopy, która sobie tutaj stoi, czyli mój Ala Skansen. To są takie elementy, które ja bardzo lubię, takie właśnie stare, nienowoczesne. I już. I zobaczcie, wystarczy, że mamy, czy to może być wiadro, czy jakiś stary garnuch, czy cokolwiek, co po prostu lubicie, co widzicie w swoim ogrodzie. To właśnie w takie naczynia możemy tutaj, ja sobie włożyłam troszeczkę świerka, no i oczywiście mój dereń. No i taki dereń nie tylko pięknie wygląda na rabacie, ale także w stroikach. Oczywiście mogą być takie gałązki dość duże, wysokie, takie jak ja mam tutaj. Natomiast też możemy je użyć do stroików do domu, do tych nawet, które będą stały nam na stole.
Ten kolor czerwony przepięknie będzie nam się komponował właśnie ze świętami Bożego Narodzenia. Jakby nie było, czerwień, złoto to są takie barwy, które odnajdą się właśnie w strojeniu domów, tarasów, czy po prostu wejść do domu. W tamtym roku pokazywałam Wam, to tak mi się wydaje, że to było w tamtym roku, a może to już 2 lata temu, już no nie wiem, musiałabym sprawdzić. Pokazywałam Wam, jak robić wianek na drzwi. I właśnie z takiego derenia, z grubszej jego części, cięłam takie krótkie właśnie fragmenty, obwiązywałam je drucikiem i to była taka właśnie ozdoba na wianuszku, który był potem u mnie na drzwiach. Więc możemy derenia naprawdę na różne sposoby wykorzystywać. Można również obciąć mu tutaj te wszystkie boczne pędy, albo po prostu takie, wiecie, czasem dereń ma takie piękne baty właśnie bez tych bocznych jakichś tam gałązeczek i możemy też sobie, słuchajcie, wbić. Ja też pamiętam, robiłam takie stroiki, robiłam dookoła derenia i związałam go u góry. Więc to też fajnie, bo on taki fajny stelaż nam zrobił, ale w tym roku właśnie postawiłam na bardzo szybkie, <laughs> naprawdę bardzo szybkie strojenie ogrodu, więc z jednej strony bańka, kańka, z drugiej tak samo. Tutaj mam z tujami, tutaj mam ze świerkiem połączonego derenia, więc takie oto szybciutkie, naprawdę szybciutkie strojenie dzisiaj w ogrodzie robiłam. Schowam się troszeczkę, wszystko, słuchajcie, mokre po deszczu. Ja oczywiście jak te stroiki robiłam, ubabrałam się jak nie wiem co, <laughs> można się przebrać, no i wyszłam, żeby nagrać Wam chociaż kilka słów o tym, co dzisiaj robiłam. A więc tak, możecie zobaczyć moje bukszpany. O dziwo, ja to się śmieję zawsze, odpukać w niemalowane. <laughs> Jeszcze nie ma grzyba, więc cieszę się bardzo, ponieważ one tutaj mi pasują. Fajnie wyglądają w moich donicach, które mają już x lat. Sprawdzają mi się tutaj i nawet jak czasem, słuchajcie, nie podleję, to jakoś bukszpan nie odczuwa tego, <laughs> więc świetna roślina dla mnie. Coż tutaj dałam? Tuje. Te, które miałam i to po prostu jakie macie, czy to jest Brabant, czy to jest po prostu jakaś inna roślina, coś, co jest zimozielone. W tym roku użyłam po raz pierwszy bluszcza. Tu jest przepiękny bluszcz, który dostałam od Danusi z ogrodowiska, jak byłam u niej. Pięknie mi rośnie, więc dziękuję, Danusiu. <laughs> Użyłam go właśnie w tegorocznych stroikach. No i możecie zobaczyć, że tutaj mamy takie pstrokate listki. Jest to oczywiście trzmielina, która też ona gdzieś tam się, słuchajcie, płoży, gdzieś tam sobie na na rabacie rośnie. Też ta roślina potrafi wchodzić nawet na płoty, co z jednej strony jest fajne, z drugiej natomiast jak był moment, gdzie zmienialiśmy płot i musiałam się do takiej trzmieliny pozbyć, to powiem Wam, że zmęczyliśmy się, nim ją wykopaliśmy. Niby niepozorna roślinka, niby tych korzeni grubych nie miała, ale mnóstwo małych i one nie były łatwe do usunięcia. A więc kochani, w tym roku moje strojenie takich donic trwało naprawdę bardzo krótko, ze względu na pogodę. <laughs> Padał deszcz, więc uwijałam się jak mróweczka, ale chciałam to ogarnąć, ponieważ miałam lukę w moim <laughs> kalendarzu, gdzie właśnie chciałam chociaż jedną pracę pchnąć do przodu. No i zobaczcie, tutaj tak samo, tak jak w poprzednich donicach, powtórzenie roślin, tuja, oczywiście trzmielinka i zobaczcie, jest przepiękne, są duże liście bluszczu. Jest to bluszcz, ja bym powiedziała, że bardzo ozdobny. To nie są te malutkie listki, tylko takie duże, więc tutaj niech sobie obficie go obkręciłam wokół bukszpanu i już. A zresztą możecie zauważyć, że moje bukszpany nie były w tym roku przycięte. Tak jak mówiłam, ten rok po prostu mi tak szybko umknął, zwłaszcza sezon, ten najpiękniejszy, letni, no tak od połowy wiosny do <laughs> późnej jesieni. Byłam, słuchajcie, wycięta z czasu takiego, gdzie mogłam sobie poświęcić na ogród, więc tak jak opowiadałam Wam wcześniej, ogród był zostawiony sam sobie, no ale jak możecie zobaczyć, wszystko rośnie, dało sobie radę i całe szczęście. No i tak wracając do tego, że nie wszystkie prace są zrobione, ale to jest normalne. Jak mamy ogród, jak mamy inne zajęcia, to dobrze wiecie, że nie wszystko robimy na czas. Czy warto się przejmować? Nie do końca. Co z tego, że te bukszpany nie są przycięte w tym roku, ja je przytnę w przyszłym roku i też będzie dobrze, to im nie zaszkodzi. Zresztą <laughs> już nie raz coś takiego było, że nie zdążyłam w jednym sezonie bukszpanów obciąć, podciąć, wystrzyc, a w przyszłym sezonie podgoniłam pracę i wszystkie pięknie właśnie uformowałam, więc absolutnie się tutaj nie przejmuję. Co jest zrobione bardzo dobrze, co nie zostało zrobione, nie przejmuję się, w przyszłym sezonie będę po prostu nadganiała.
Schowałam się troszeczkę przed deszczem, ale już jak tak zaczęłam troszeczkę opowiadać Wam, to stwierdziłam, że to jest ten moment, gdzie poopowiadam Wam, jak to zrobić, żeby nie zwariować przed świętami. Nie wiem jak u Was, ale u mnie doba niestety nie jest z gumy, co ja bardzo ubolewam nad tym, bo bym ze wszystkim była wyrobiona. Z drugiej strony natomiast chyba bym nie położyła się spać, bo cały czas, cały czas coś robię. Jestem osobą, która nie potrafi usiedzieć w jednym miejscu, więc jak ktoś się mnie pyta, gdzie pracuję i co robię, to ja się zawsze śmieję, a o który etat pytasz? Jako radna w gminie, jako członkini KGW, jako mama, przedstawiciel Thermomixa, <laughs> więc wszystko, słuchajcie, u mnie się musi skleić. Nie jest to łatwe, a doba właśnie rozciągnąć się nie chce. Ostatnio tak spojrzałam na swój kalendarz, no i w grudniu nie mam żadnego dnia, jeden dzień mam przed świętami, gdzie będzie to dzień wolny. I wolny tutaj mówię oczywiście w cudzysłów, z tego względu, że wiadomo, jak to przed świętami, będę musiała coś zrobić w domu. Czy posprzątać, czy ugotować. W międzyczasie na moim Facebooku będę wrzucała Wam takie dość fajne, tak uważam, że dość fajne dania, właśnie które możemy zrobić za pomocą Thermomixa, czy też niekoniecznie. Ostatnio wrzuciłam choinkę z bułeczek drożdżowych, a w środku w tych bułeczkach ciągnął się żółty ser, więc możecie tam zerknąć na Beata Wach Thermomix. Tam oczywiście będę wrzucała takie świąteczne przepisy, no bo to jest ten czas. Natomiast jeżeli chodzi o jakieś ogrodowe wideo, no to na pewno będą no, ze strojeniem, słuchajcie, na zewnątrz, to już chyba nie będę robiła, bo ja dzisiaj obleciałam cały dom dookoła, wszystkie donice, powiedzmy, że to akurat mam ogarnięte w domu. Już dzieci zaczęły wyciągać świąteczne ozdoby, więc powolutku też zaczyna się tutaj robić świątecznie. Wracając do naszych pogaduch, wydaje mi się, że najlepszym sposobem, żeby to wszystko posklejać, jest po prostu spisanie wszystkich rzeczy w kalendarz. Jeżeli mamy zaznaczone od tej do tej godziny robimy to, od tej do tej robimy tamto i to ja przynajmniej tak mam. Jak zobaczę faktycznie w kalendarzu, że w tym dniu mogę na przykład sobie, o, tak jak dzisiaj, wyskoczyć, mam te dwie godzinki, to półtorej godzinki, słuchajcie, zeszło mi z tymi stroikami, przestało padać, <laughs> wyskakuję na dwór i nagrywam szybciutko tutaj dla Was.
Więc chyba takie właśnie rozpisanie na kartce, przynajmniej to się sprawdza u mnie, gdzie rozpiszę sobie całe dni, zakreślę wszystkie godziny, które mam zajęte i wtedy widzę te, które jeszcze mam do dyspozycji. No i oczywiście ten sposób będę Wam polecała, z tego względu, że sprawdza się to u mnie. I tak jak właśnie mamy dużo zajęć, w dużo miejsc musimy pojechać, coś załatwić, to coś takiego na pewno Wam się przyda. Praca z kalendarzem jest czymś fajnym. Nie jest to proste, ponieważ wszystko musimy zapisywać. Ja oczywiście zapisuję sobie i w telefonie, potem przerzucam to na kartkę, więc i forma papierowa, jak i kalendarz w telefonie jest u mnie zapisany. No i tak jak mówię, jest to coś, <laughs> bez czego już w tym momencie chyba bym nie dała rady, na pewno bym, znaczy nie dałabym rady. Wiecie jak to jest, im więcej człowiek weźmie sobie na głowie, z tym sobie po prostu poradzi, tak? To wszystko będzie nakręcał, nakręcał, że da radę. Oczywiście tutaj z zachowaniem jakichś norm i takich sennych godzin, bo ten sen jest też bardzo ważny. Ale tak jak mówię, czy kalendarz na karteczce, czy kalendarz w telefonie sprawdzą się w 100% pod warunkiem, że będziemy tam wpisywać wszystko, co musimy, czy też możemy zrobić. Zobaczcie na moje wrzosy. No i właśnie, te wrzosy, które miałam w donicach, obłożyłam je tujkami, czyli powbijałam i ozdobę zrobiłam w danej donicy. Ciekawa jestem, czy takie wrzosy przetrwają mi, bo jakby nie patrzeć, to taki stroisz jest też czymś, co będzie chroniło korzenie naszym roślinom. No i ja, słuchajcie, tak jak mam te bukszpany na pniu, to zawsze pod tymi bukszpanami jest stroisz. On tam, wiadomo, ładniej, brzydziej, zależy, co się komu podoba, to jakoś tam sobie wygląda, ale drugą funkcją właśnie takiego stroisza jest to, że korzenie są zabezpieczone. I o ile bukszpany, nawet jak tego stroisza nie było, dawały radę, to tutaj właśnie zastanawiam się, jak to będzie z wrzosami. Czy taka otulinka trochę stój pomoże im i przetrwają. Tak jak mówiłam o ogniku, jeżeli macie ognika, to właśnie do takich naturalnych stroików będzie on idealny, natomiast jeżeli nie mamy takich roślin, to możemy się tutaj posiłkować takimi troszeczkę sztucznymi dodatkami. Nie wiem, czy lubicie akurat takie sztuczności w donicach, w takich różnych stroikach. Natomiast jeżeli koloru nam brakuje, to jak najbardziej możemy się posiłkować właśnie tym, co w sklepie znajdziemy. No i ja znalazłam sobie takie właśnie kuleczki bordowe, kuleczki czerwone. Nie wiem, czy będę je wbijała, poprzymierzam, zobaczę. Może akurat będzie to fajnie wyglądało, chociaż bardziej mi ta strona naturalna jakoś tak ostatnio jest milsza, <laughs> więc pewnie to zostanie do stroika do domu. No taki stroik na pewno zrobię, taki wiecie, zwykły, mały na stół, więc takie kuleczki będą też fajnie wyglądały. Mam nadzieję, że ten dzisiejszy odcinek o bardzo szybkim moim strojeniu donic, jak i o pogaduchach i niestety o nierozciągliwej dobie spodobały Wam się. Jeżeli tak, to oczywiście dajcie kciuka w górę, no i jeżeli nie subskrybujecie mojego kanału, to zachęcam do tego. Dajcie znać, czy u Was już macie wszystko ustrojone. U mnie, tak jak mówię, ogród powiedzmy, że już. No nie mam jeszcze traw związanych, co już powinno mieć miejsce. Jak mi się uda, to je zwiążę. Czasem po prostu związuję je i przyczepię jakąś szyszkę czy też bombeczkę, żeby taki był akcent troszeczkę świąteczny. Dajcie mi znać, czy u Was już ogród jest gotowy przedświątecznie. No i oczywiście jak Wasze domy? Czy już wyciągnęliście tam ze strychu, czy z piwnicy bombki, już macie choinkę? U mnie choinki jeszcze brak, natomiast wszystkie dodatki już są porozstawiane po szafkach, więc powolutku łapiemy te akcenty przedświąteczne, świąteczne, więc to jest ten czas, który ja osobiście bardzo, bardzo lubię. No i mam nadzieję, że tym uśmiechem i tą radością troszeczkę Was zarażę, chociaż troszeczkę. <laughs> Także życzę miłego tygodnia. Do zobaczenia.